Dzień dobry, Tomasz Fornalik. Jesteśmy w Białej Podlaskiej w Szkole Trenerów P Z P N-u. Oglądacie Państwo Extra Time. Ćwiczenie to w treningu indywidualnym napastnika. Jest to część techniczna, ogólna. Zawodnik żongluje piłkę, podbija sobie i jednym dotknięciem ustawia do uderzenia. W tym ćwiczeniu kształtujemy umiejętność szybkiego opanowania piłki i strzału za zasłony z, taką, z tak zwanej krótkiej nogi. Zwracamy uwagę na y, przyjęcie w jedną i w drugą stronę, na strzały z obu nóg, a także na y, szybkość wykonania i precyzję.